Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, witajcie. Witajcie na moim kanale, jestem Iwonka i opowiadam o rzeczach, które w tym momencie mnie pasjonują lub które wzbudziły moje zainteresowanie. Dzisiaj opowiem Wam o mojej weekendowej podróży do Berlina. Słuchajcie, teraz było trochę wolnych dni, więc udało mi się wyjechać do Berlina całkiem tak spontanicznie z moją siostrą, po to tylko, żeby zobaczyć się z moją przyjaciółką, z naszą przyjaciółką. Okazało się, że tak naprawdę to z Warszawy do Berlina jest pociąg, który właśnie międzynarodowy, który jedzie tak naprawdę 5 godzin 15 minut. Okazało się, że to było chyba 5 godzin i pół godziny, ponieważ jest zmiana lokomotywy gdzieś tam po drodze i było opóźnienie i w jedną stronę, i w drugą. No i teraz tak, cóż, Berlin. Nigdy nie byłam w Berlinie. Prawdę mówiąc, jak <laughs> typowa Polka, raczej języka niemieckiego nie lubię, nie przepadam za nim. Jest dla mnie twardy. Poza tym wiecie, no ja jestem z pokolenia, które wychowało się <laughs> na czterech pancernych. No więc cóż tu więcej powiedzieć. No i tak, Berlin. Gdybym miała wybierać jakąkolwiek destynację, na pewno nie wybrałabym tego Berlina. Natomiast wszystko było z powodu naszej przyjaciółki, która do tego Berlina też miała zamiar przyjechać i tam miałyśmy się spotkać. I rzeczywiście tak zgrałyśmy pociągi, że i ona, i my przyjechałyśmy tak naprawdę w jednym czasie i na tym dworcu w Berlinie się spotkałyśmy. <laughs> Głównym dworcu. Słuchajcie, dworzec główny w Berlinie, nie wiem, błąkałyśmy się po nim pewnie z godzinę, błąkałyśmy się jakby dlatego, że chciałyśmy zostawić bagaż i miałyśmy z tym problem. Jest tam dużo poziomów, odjeżdża tam i metro, i pociągi regionalne, i międzynarodowe, i autobusy, więc naprawdę bardzo dużo. W końcu zrezygnowałyśmy z zostawiania <laughs> bagażu, stwierdziłyśmy, że pojedziemy prosto do naszego hotelu. Natomiast chciałyśmy coś zjeść. No i znowu, wiecie, szukałyśmy sobie coś blisko, <laughs> blisko dworca, a potem okazało się, że jednak te restauracje, które były blisko dworca, tak naprawdę były w środku. Więc obeszłyśmy w koło dworzec, a potem z powrotem <laughs> trafiłyśmy do środka i tam zjadłyśmy sobie azjatyckie jedzenie. Wszystkie trzy jesteśmy wegetariankami, więc zależało nam na tym, żeby to było coś, co będzie bezmięsne. No i tak się udało. Jadłyśmy rzeczywiście fajne, fajne tofu w zalewie z ryżem i warzywami takimi na parze. Było to bardzo smaczne. Potem pojechałyśmy do hotelu. No i tak naprawdę okazało się, że mamy super <laughs> miejscówkę. Miejscówka tak naprawdę bardzo blisko dworca, do którego musiałyśmy przejechać parę przystanków i Jak później się okazało, hotel nasz stał tak naprawdę zaraz obok muru berlińskiego. Więc nawet z naszego okna było widać i rzekę, i mur berliński, więc no, miałyśmy miejscówkę naprawdę super. Hotel był czyściutki, była tam fajna taka wspólna kuchnia, w której mogłyśmy sobie zjeść i śniadania, i kolację, posiedzieć przy stole i też poznać trochę innych ludzi. Cóż w tym Berlinie? Berlin na początku, tak jak już powiedziałam, miałam takie sceptyczne podejście, natomiast okazał się bardzo przyjemnym miastem i tak naprawdę to do tego Berlina pojechałam z dwóch powodów. Nasza przyjaciółka bardzo chciała zobaczyć Sanssouci, czyli pałac w Poczdamie i tam właśnie wybrałyśmy się drugiego dnia. I znowu generalnie naprawdę bardzo świetne połączenia, bo najpierw pojechałyśmy pociągiem, a potem autobusem i dojechałyśmy pod samo muzeum. Poza tym wiecie, to co mnie zachwyciło, <laughs> to to, że wszystko jest tam świetnie skomunikowane. Autobusy, busy, metra jeżdżą po prostu co chwilę, więc pomimo tego, że był mróz, a był mróz -6 i było zimno, to tak naprawdę nie zmarzłyśmy jakoś tragicznie, zwiedzając tak na zewnątrz dużo, prawda? No i cóż, dojechałyśmy do tego Poczdamu, dojechałyśmy tego Sanssouci i po prostu zachwycił nas ten pałac, zachwyciło nas to miejsce i ja naprawdę <laughs> bardzo chciałabym tam wrócić wiosną albo latem, kiedy będzie zielono i będzie pięknie, ponieważ jest tam taki kaskadowy ogród, do którego się schodzi na dół. No cóż, teraz było wszystko w śniegu, więc nie, jakby to był całkiem inny widok. Natomiast sam pałac też bardzo fajny, w środku oczywiście marmury, ale taki pałac, w którym tak naprawdę <clears throat> mogłabym nawet zamieszkać, ponieważ nie jest jakiś ogromny, przytłaczający pałac w stylu barokowym, oczywiście dużo złoceń, ale w środku też bardzo przyjemnie, z ogromnymi oknami, które wychodzą właśnie na ten przepiękny ogród. Więc tu byłyśmy zachwycone, potem byłyśmy w takim sklepiku, gdzie się w tym pałacu, gdzie się ogrzałyśmy, nakupywałyśmy różnych fajnych drobiazgów, takich związanych z tym miejscem. Wyszłyśmy z pałacu, poszłyśmy na przystanek i się okazało, że właściwie 4 minuty i mamy już autobus, <laughs> więc to po prostu wiecie, to komunikacja była super. Potem tam na dworcu znowu coś zjadłyśmy, tym razem w tureckiej restauracji. Okazało się, że obok jest zejście na peron i mamy pociąg pod nasz hotel. No więc po prostu wszystko się zgrywało idealnie.
A następnego dnia byłyśmy na Wyspie Muzeów. Jest to też naprawdę bardzo ładne miejsce, ponieważ płynie tam rzeka Szprewa i takie ładne zakola, a w tym wszystkim są budynki muzealne. I dlaczego to był drugi powód, dla którego chciałam pojechać do Berlina, to było zobaczenie Nefretete. Kiedyś narysowałam ją ołówkiem i to, nie wiem, chyba ze 2 lata temu. W ogóle moja fascynacja Egiptem była od zarania. Wszystko co związane z Egiptem, papirusy, pamiętam mój kuzyn jak był w Egipcie na jakimś kontrakcie, to przywiózł mi to, było, nie wiem, wieki temu, pewnie z 15 lat temu, pierwsze papirusy, jakie miałam, właśnie oprawiałam je w ramki, wieszałam na ścianie i czytałam o Egipcie bardzo dużo. No i chciałam koniecznie zobaczyć Nefretete i ta Nefretete w tym muzeum w Berlinie właśnie była. No i cóż Wam powiem, ja po prostu jak tam weszłam i zobaczyłam ją, to się no, wzruszyłam, <laughs> łzy mi leciały. Ci ochroniarze, którzy tam stali, pilnowali tej sali, bo tam nie można było robić zdjęć w tej sali i oczywiście była ochrona. No, trochę dziwnie na mnie patrzyli, ale rzeczywiście byłam bardzo wzruszona, ponieważ to moje marzenie zobaczyć ją na żywo. I przywiozłam sobie oczywiście mnóstwo pocztóweczek najróżniejszych właśnie z nią. To jest Nefretete, dla której udałam się do Berlina. Jest też taka pocztóweczka, gdzie jest przed renowacją i więc widać. Niesamowite dla mnie zrobiła wrażenie, naprawdę, i jak na nią patrzę, nie mogłam w ogóle stamtąd wyjść. W ogóle jak weszłam do muzeum, to oczywiście wszystko jest piękne, ale no cały czas mnie ciągnęło, żeby tam się udać najpierw do niej, więc serce mnie tam ciągnęło i się tam udałam szybciutko, a potem nie mogłam w ogóle stamtąd wyjść i po prostu dla mnie ta kobieta jest magiczna i ma dla mnie ogromne znaczenie i naprawdę <laughs> bardzo, bardzo się cieszę, że tam byłam i jestem wdzięczna mojej przyjaciółce Agnieszce, która była jakby zapalnikiem do tego, żeby tam się spotkać. I to ona powiedziała mi o tym muzeum i o Nefretete. No i mojej siostrze, która ze mną tam pojechała, więc no była to bardzo fajna przygoda. Byłyśmy tam naprawdę 3 dni, ale to takie przeniesienie jak zwykle. Każda podróż przenosi gdzieś w czasie i pokazuje całkiem innego. Nie wiem, jak wy macie, dla mnie podróżowanie jest czymś magicznym i za każdym razem jak wyjeżdżam, to przyjeżdżam później taka naładowana pozytywnie, z takim innym nastawieniem do życia i I zauważam tyle różnych różnic i doceniam to, co mam, i jakby potem też patrzę, ile jeszcze rzeczy bym chciała zobaczyć, poznać, dotknąć, poczuć, posmakować, więc no Berlin pozytywnie zachwycił mnie tym, że naprawdę muszę przyznać, że na ulicach nie było aż tak jak na taką metropolię, właśnie nie było takich ogromnych korków jak na przykład u nas w Warszawie, ale z racji tego, że tam jest mnóstwo tych kolejek takich naziemnych, tych pociągów, które jeżdżą cały czas. No i to na plus uważam, że bardzo fajne dla takiego podróżowania pociągami, gdzie wszystko jest w zasięgu, to naprawdę super. A nawet jak jechałyśmy metrem bodajże, nie, nie metrem, pociągiem, to wsiedli panowie, którzy grali na harmonii, saksofonie, <laughs> to po prostu było cudownie. Przez jeden przystanek wsiedli, potem zebrali kasę, wysiedli, ale to taki przerywnik. No więc jeszcze raz, Berlin dla mnie. Pogodę miałyśmy no taką surową jak na Berlin chyba nawet, bo było -6 i było zimno. Pociągi, komunikacja super, dworzec główny, potem żeśmy go obczaiły, ale pierwsze zetknięcie było dosyć trudne. Sanssouci, po prostu pałacyk, do którego chciałabym wrócić, kiedy będzie zielono i pięknie. No i Nefretete, którą w końcu zobaczyłam. Kto wie, czy może jeszcze do niej nie wrócę. Także dziękuję Wam za dzisiaj. Jeżeli macie ochotę posłuchać jeszcze różnych innych opowieści, to zapraszam na mój kanał. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Pa, pa.